Witam szanowne grono graczy. Idziemy na koncert Video Game Live
Live, not live, live. Stupid bitch.
w Katowicach. Tak to mniej więcej wszystko wygląda. Z Katowice się rozrasta, moi drodzy. Imperium. A słyszeliście, że Intel Extreme Master ma być w Katowicach dwa razy? Takie pogłoski chodzą, więc całkiem spoko i budują tam nowy, nowy budynek, biurowiec koło Spodka. Nie wiem, czy widzieliście. Możecie sobie to zobaczyć. Więc tam właśnie się rozpoczyna budowa. Ale nie wiem, czy będzie to gotowe na marzec, więc będzie spoko. A idziemy tam. Idziemy tam. Posłuchamy sobie klimatycznej muzy. <laughs> I tak wyglądała, moi drodzy, wystawa, innymi słowy Cybermachina wrzuciła tutaj Mario Kart, można było pograć. Widzicie na czterech ekranach, nawet całkiem spoko sprawa. Pozdrawiam kolegów, których tam poznałem na, na tym koncercie. Kilka osób mnie rozpoznało, byłem zdziwiony bardzo. Pozdrawiam, pozdrawiam. No i oczywiście tutaj mamy młodych ludzi, którzy się do komputerów dostali. No i mamy Muzeum Historii Komputerów i Informatyki. Pozdrawiam serdecznie kolegę, który tym wszystkim zarządza. No i mogliśmy obserwować tam młodych ludzi, którzy byli zaskoczeni, że jest jakiś tam drążek, są jakieś przyciski, w ogóle o co chodzi, ale powiem wam, że świetnie się na to patrzy. Stara, dobra historia, stara, dobra szkoła oldschoolowa e, starych komputerów. No i mamy Apple'a, nie wiem, czy zauważyliście kątem oka, e, Apple w całej okazałości, troszkę rozebrany, no ale wiecie, to ma trochę lat e, tak naprawdę. No i kilka urządzeń, które, o których na pewno nie widzieliście, albo przynajmniej już zapomnieliście, w szczególności to pudło tutaj, co widzicie. Tak więc, moi drodzy, super sprawa. Ja, jeżeli chodzi o stare kompy, miałem tylko Commodora sześćdziesiąt cztery, no i później Amigę C D T V. No ale przejdźmy może, moi drodzy, do samego koncertu. Skończyła się pierwsza część. Niesamowita sprawa. Powiem wam, że takie uczucie niesamowite, muzyka genialna. Z <laughs> Medal of Honor, Castlevania w ogóle na sam początek, na sam początek, e, jakieś wstawki z e, Donkey Konga, no mega, mega, powiem wam.
Tak to ogólnie wygląda. Tam sobie siedzą goście na smyczkach w ogóle z symfonią. Wow! Ale to jest dopiero pierwsza część. A będzie jeszcze naprawdę niesamowicie. Ogólnie polecam pójść na Video Game Live. Z prostego względu. Jest, jest coś niesamowitego. Nie jest drogo. sześćdziesiąt złotych najtańszy bilet, a macie trzy godziny genialnej muzyki e, z gier komputerowych, starych, nowych. E, nie da się tego opisać słowami, jak tu jest. Pozostaje wam tu przyjść. E, jestem w szoku po pierwszej części, a są jeszcze dwie.
So last year, last year, last year, you guys remember you were here? Last year I made a promise to the people of Poland, didn't I?
Dobry wieczór Państwu. Wiedźmin to dla nas było parę lat ciężkiej harówy i, i jeszcze większego cyrku produkcyjnego, ale e, efekt końcowy, jaki udało się uzyskać i przede wszystkim wasze przyjęcie, wasze strasznie gorące przyjęcie, e, totalnie nas jako twórców poraziło i myślę, że też w imieniu Piotra mogę powiedzieć to, że to jest chyba największa radocha w tej robocie. E, porobić muzykę do fajnych gier to, to oczywiście też fajna rzecz, ale to jest dopiero połowa sprawy. Najważniejsze to robić muzykę dla kogoś, kto tej muzyki będzie chciał słuchać, a wy tego ciągle słuchacie, więc no, nie wiem, co powiedzieć w zasadzie. No, jesteśmy, jesteśmy ciągle tym zaskoczeni. No i mamy nadzieję, że uda nam się nie położyć tak świetnego koncertu tym ostatnim utworem. Trzymajcie kciuki.
Thank you all so much. We hope to see you at the meet and greet. But most of all, we're Gonna see you next year. If this Congress, they're gonna bring us back next year as well in November. Thank you. See you then.
Ale był czad, ja pitole, powiem wam, że, że, że coś niesamowitego. Ogólnie rzecz ujmując, polecam tu przyjść, posłuchać. E, no i wszystko, o Jezus, no po prostu polecam, naprawdę, coś, coś, coś genialnego. E, jak będę może w domu, opowiem wam coś więcej, muszę ochłonąć najpierw, ale no cóż można powiedzieć, e, niektóre fragmenty muzyczne wgniatały w fotel. Skyrim, Witcher na samym końcu mogę zdradzić jest. E, i to niszczy, niszczy mózg. Tak więc zapraszam na Video Games Live. Naprawdę świetnie, świetnie jest. Final Fantasy siedem było. I zajebiste wstawki w przerwach. Jak, e, jak pokazywali najlepsze gry, e, najlepsze, najgorsze tytuły wszechczasów i najbardziej absurdalne e, voice acting wszechczasów. Czyli jak goście tam grali. No mega, mega. Polecam bardzo. Długa kolejka po autografy. I deszcz, znaczy się śnieg spadł nawet podczas tego wszystkiego. Jadę do domu, jak przyjadę, opowiem wam o wszystkim. Tak więc jedziemy. I jestem już w domu, kawka jest, zimno, zima przyszła totalna, śnieg pada w Katowicach i powiem wam, że było super. Dawno na czymś takim nie byłem. Jeżeli chodzi o samo wydarzenie, Video Games Live, moi drodzy, jak macie okazję, dwa razy w tym roku, z tego co ja wiem, to wydarzenie jest w Polsce, ale za rok będzie ponownie. Mam nadzieję, że więcej tych koncertów w Polsce będzie. No ale powiem wam, że zestawienie pięknego głosu pani Laura Intravia, taka młodziutka osóbka, skromniutka taka i, la, i nagle uszy. Yeah. Z połączeniem właśnie z koncertem, z symfonią, to wow, to wyszło nie, nie, nieziemsko. Ogólnie ja myślałem, że to będzie trwało dłużej, ale mam takie wrażenie, że ja tak wsiąkłem w tą muzykę, że bardzo szybko przeleciało. Była jedna przerwa i dwa duże, takie dwie duże części, takie mm, masywne. Powiem wam, że największe wrażenie Były dwa momenty. Największe wrażenie zrobiło na mnie trzy momenty. A jak są już trzy, to jest genialne. Pierwsza sprawa to jest w momencie, kiedy pokazali Medal of Honor i wstawkę z drugiej wojny światowej, naprawdę creepy wstawkę. To znaczy pokazywali fakty, jak tam było i stare takie migawki z, ze starych nagrań i połączono to z muzyką z Medal of Honor, tam była historia do tego, wrzucono Tommy Tallarico, to był gospodarz wieczoru, nie wiem czy wiecie, ale ten gościu zrobił chyba do ponad trzystu gier muzykę, od dwudziestu pięciu lat tworzy muzę. Naprawdę fajny, pozytywny, pozytywny człowiek. I, i to zrobiło mega wrażenie, aż sala przycichła i to było takie, ach, łapiące za serce, to był pierwszy taki moment. Drugi to jak zobaczyłem Skyrim, what the fuck? Skyrim i od razu muzyczka, nie prawda? I od razu, ach, energia rozpierała człowieka. A kolejny motyw to było, to zaskoczyli mnie. Innymi słowy, zebrali graczy z całego świata, z Rosji, z wysp, no, z Chin, zewsząd. Zebrali graczy, którzy grali w World of Warcraft, znaczy, że czy grali w gry Blizzarda i grali na jakimś instrumencie muzycznym. Bardzo dobrze opanowali ten instrument i zaprosili ich, żeby razem z nimi um, zagrali muzykę z Warlords of Draenor. I, I to właśnie nam pokazali na Video, Video Games Live i powiem wam, że wow, zrobi to wrażenie, jak właśnie pokazywali właśnie ścinki e, różnych twarzy, ludzie tam śpiewają, grają na instrumentach, na gitarze, na wszystkich praktycznie instrumentach. Były takie migawki, wstawki, jak ci ludzie tam ostro naginają u siebie w domu. I wrzucone to do, do właśnie takiej paczki. Zobaczcie, da się, da się. No coś niesamowitego. Serce rośnie, aż człowiekowi, aż człowiek po prostu zaczyna rozumieć pewne rzeczy dopiero jak, jak nabywa doświadczenia, że nie ma nic od razu. Trzeba powolutku, ciężko na to pracować systematycznie. Oczywiście mieć trochę talentu jeszcze do tego, aż w końcu nadarzy się jakaś mała okazja i trzeba ją złapać. I, i lecieć, lecieć dalej. A więc od razu takie przemyślenia po tym koncercie. To znaczy, że był świetny koncert. To znaczy, że po prostu, że był genialny koncert. No i od, jeszcze na sam koniec wisienka na torcie. E, Michał, Marcin Przybyłowicz, Mikołaj Stroiński i Piotr Musiał e, odwiedzili na koniec scenę. Oczywiście dwóch panów tylko, jeden nie mógł. E, I, no i oczywiście na sam koniec zagrała muzyka z Wiedźmina. <laughs> Orkiestra symfoniczna po raz pierwszy w ogóle na tym wydarzeniu zagrała muzykę z Wiedźmina. Serce ro- urosło. Wow, nie wspomnienie w szczególności, że my Polacy się czujemy tacy dumni, jeżeli w ogóle prezentują e, ludzie z zagranicy Wiedźmina w jakiejkolwiek, w jakiejkolwiek formie. Szkoda, że sam autor Wiedźmina nie rozumie tak naprawdę, o czym jest gra. Sam tak mówił i jakoś tak nie za bardzo lubi to, co się dzieje z Wiedźminem. Szkoda. No ale mniejsza z tym, moi drodzy, coś niesamowitego. Bardzo, bardzo polecam Video Games Live.
Okej, moi drodzy, pamiętacie games music kropka p l? game music kropka p l stronkę. E, ogólnie współpracowaliśmy z nimi przy różnych rzeczach. Na przykład ten wywiad z Kamilem e, Ormanem Janowskim, pamiętacie? Z Path of Exile tworzył muzykę, Polak, zajebisty koleś. Słuchajcie, zrobił muzykę również do Runewords, możecie ją sobie ściągnąć teraz. Bardzo fajna, klimatem przypomina Hearthstone albo bardziej Gwint. Słuchajcie, taka, taka karcianka, wiesz, taka, taka jak w jakiejś gospodzie byś siedział. Bardzo pozytywna, taka, taka spokojna, niektóre utwory są bardzo spokojne. Słuchajcie, pozdrawiam kolesi z Cybermachiny. Swoją drogą spotkałem e, jednego człowieka, który, który często tam chodzi. Jeżeli ktoś chodzi do Cybermachiny w Katowicach, zostawcie lajka albo powiedzcie w, w komentarzach, kto tam chodzi, może wybiorę się tam kiedyś na browarka, więc rzucę na przykład na Facebooka hasło: hej, idę na browara do Cybermachiny, wpadnijcie pogadać. Na przykład. Why not? Why not? Jesteśmy ludźmi, nie, nie zaciukacie mnie tam, nie? Toporami. <laughs> Żarcik, żarcik, żar, żarcik żarcikiem, ale było super. Więc polecam ogólnie pójść na ten koncert symfoniczny, bo wgniata w fotel, no po prostu. Chciałem wam o tym powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Tak więc dziękuję wam za to, że wysłuchaliście mnie do końca. No i myślę, że ja będę wam wrzucał takie, takie właśnie ścinki z różnych takich miejsc, gdzie się w końcu, jeżeli się w końcu wybiorę gdzieś, to coś takiego będziecie mogli zaobserwować u mnie również. Zobaczcie sobie na Instagramie, kilka rzeczy się tam pojawiło właśnie z koncertu, takie krótkie wstawki, więc cóż, ogólnie nie mogłem kamerować, ale nie mogłem się powstrzymać i przepraszam bardzo za to, jestem winny. Ale chciałem wam pokazać, żebyście zrozumieli, jaki tam jest klimat. No i trailer oczywiście, zobaczcie sobie, Games Video Live, gdzie, gdzie właśnie pokazane jest mniej więcej, jaki to jest, jaka to jest gigantyczna impreza tak naprawdę na całym świecie. Tak więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia na streamach, mam nadzieję w końcu. Ja teraz wchodzę w taki tryb robienia również recenzji recek. Tyran idzie na pierwszy rzut. Tak więc do usłyszenia. Hejo.